Cześć, witajcie, z tej strony Lukas i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście jest to seria Sąsiedzi na Polskiej Wsi. No i oczywiście dzisiaj jak są sąsiedzi, to wiadomo, muszą być też moje sąsiady, oczywiście Konrad.
Witam.
No i również Panda.
Oczywiście, siemaneczko.
Tak. I dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy na wrześniu, 13:27, jak widzicie w prawym górnym rogu. I stoimy sobie przed masejkiem, który jest podpięty do rozsiewacza, ponieważ jeśli lecimy sobie akcyjkę na samym początku w sumie odcineczka, lecimy sobie z akcyjką rozsiewanie nawozu, więc bez dłuższego przedłużenia zasiadamy sobie do tego masejeczka i lecimy sobie na poletko, bo dzisiaj tego rozsiewania, znaczy może nie tyle co rozsiewania, ale tej robotki jest na tej serii. O, proszę bardzo, żebym się nie wyrobił, niedobrze. Więc tak jak mówię, troszeczkę tej robotki jest, ale mam nadzieję, że się wyrobimy i to wiadomo, robotkę, jak najwięcej tej robotki wiadomo zrobimy. Dzisiaj pierw rozsiewanie nawozu, tak jak widzicie teraz, no i później w drugiej części odcinka, znaczy w drugiej części, w późniejszej części odcineczka będzie takie rzeczy jak siewy, siewy, siewy pszenicy, więc takie rzeczy dzisiaj będziemy sobie na odcineczku, wiadomo, robić. Jak widziałem, jak słyszałem, że Konrad ma jechać i znaczy Konrad, no Konrad też, ale sąsiad, jak widać, sąsiad jedzie z dala, znaczy 60 słychać z dala, chyba sąsiad aż się kurzy, wiadomo. Więc dzień dobry, panie sąsiedzie.
Witam, witam.
No, myślałem, że już to powie.
<clears throat>
No, już powiedziałem, chciałem powiedzieć, że menda. No. Stan naszego konta 13 tysięcy złotych. Chyba, jak dobrze pamiętam, to się zmienił od ostatniego odcineczka. Jeśli nie wiem, to
Mam takie pytanie, sorry, że ci przerwę.
no.
Ty też Lukasa słyszysz, jakby był jakimś reporterem dosłownie? Tak gada?
Nie wiem.
Aha.
O, witam sąsiada kolejnego. O, sąsiad, jak ty tym Władkiem podjedziesz tu?
No witam sąsiada. Sąsiad, no patrz, Władek opór.
Och, myślałem, że go podniesie na kółko. Mówię, dobry.
A jak ja latam.
Na kółko.
O, proszę bardzo, sąsiady mają rozsiewacz ten sam co ja, nielegalny. Proszę bardzo.
Jaki nielegalny to jest.
My mamy 800 litrów, nie wiem jak ty, czy
Bardzo dobrze.
Ledi.
600, czy 800.
Nie, ja mam mniejszy, wiesz? To jest super.
No.
No ja i tak tu nie zatankowałem, bo Władek był... Ja i tak nie zatankowałem do fulla, bo Władek by był na dwa koła, chłopie.
Nieprawda, nie, normalnie jeździ z tym rozsiewaczem.
Dobra, nie wiem.
Nie no, mam 700 litrów i tak to... I nie bierze go na dwa koła, także raczej powinien jeździć z 800.
No, jak jeździ, to tak jeździ. Co się stało poza odcineczkiem, bo dużo rzeczy się zrobiło. Zrobiło, dużo się stało.
Sąsiad, chcesz to chodź, zobacz, jaki mam mądry pomysł na ładowanie belek.
Teraz czasu nie mam, ja zaraz i tak będę wracał do domu, więc wiesz, to tam zobaczę. Urka, rurka.
O, dobra.
Bo ja tylko tak też.
Dobrze, że obciążnik wziąłem tak a propos, nie?
Wszystko wziąłem, tylko flaszkę wziąłem, papierosy wziąłem, ale pługa zapomniałem, nie?
Nie, on nie wziął tego obciążnika.
No. No jest.
Dobra, nieważne. Mod.
Widzę, że panda odklejony, nie?
No. Dobra, nieważne.
A, do mnie, nie do mnie.
Tak, sobie rozsiewamy nawóz, a co się stało poza odcineczkiem, bo to chciałem powiedzieć, ale niestety nie dokończyłem. To się stało, że jak widzicie, te pole zostało zasiane, gdzie teraz jeżdżę. Również zostało, to też na pewno, ale to już mówiłem na chyba dwóch odcinkach, więc trzeciego nie chcę powtarzać tego samego, więc jaki to jest sens po części.
Zepsuł się farming.
No i również co się stało to, że te pole zostało posiane, tak? No i również zostaje posiane pola numer, w sumie zaraz powiem za chwilkę, czekajcie, bo tylko zawrócę się. Czekajcie, bo to szkoda nawozu, to trzeba wyłączyć wałek. Czekajcie jeszcze, o kurka, rurka, ale lagi, co? Masakra. Ale no. I co chciałem powiedzieć?
A mnie też zlaczyło, nie wiem, czy nie zapis, wiesz?
No spoczko. I co się stało, to tak, pole numer 86 i 84 również zostało posiane, czyli te no, moje dzierżawy.
A mnie nie.
Tak, to są moje dwie dzierżawy, które w sumie już na pewno raczej widzieliście, więc te poletka zostały zasiane. I czy coś jeszcze więcej się stało, to chyba raczej nie. No raczej nie. Więc takie zmiany zostały tutaj wiadomo zrobione. Więc chyba jakiejś większej tragedii nie ma. I ta robotka całkiem spoko została, wiadomo, ogarnięta. Dzisiaj ostatni odcinek, ojej, przepraszam. Dzisiaj ostatni odcineczek z jesieni, ponieważ kolejny odcineczek już raczej będzie na zimie. Oczywiście u Konradka, na którego serdecznie zapraszam na kanał i na odcinki, które tam się też również pojawiają. Z tej serii, jak i z innych, też tam możecie wpaść i tam na pewno jakieś like, jakiegoś tam lajkacza i subskrypcję można, wiadomo, zostawić. Więc tam serdecznie zapraszam. I tam zobaczycie na pewno zimową sprzedaż, bo raczej z zimowej sprzedaży zrobimy jeden odcineczek, bo moim zdaniem nie ma sensu robić dwóch.
No raczej tak, bo nie ma nic za dużo do roboty też.
No. Dokładnie, bo no, moim zdaniem nie ma sensu robić dwóch odcinków. No i tak mi się chyba wydaje, chociaż wiadomo, nie znam się dokładnie, więc takie jest po prostu, wiadomo, moje zdanie. Sąsiad, ty jesteś na łące, tak? Bo tam sobie ogarniesz, widziałem, to dobrze.
Tak.
No. Również bym...
Chodź, zobaczcie sąsiad, jaki mam metodę na ładowanie belek.
No właśnie sobie teraz tutaj jadę główną drogą, to sobie przejdę. Również bym chciał zaprosić serdecznie do Pandy, ale niestety Panda nie ma kanału, więc niestety nie zaproszę. Ale może kiedyś taka okazja nastanie, że Pandy będzie można, wiadomo, zapraszać. Czekajcie sobie, tutaj postawię masejeczka.
Do pandy, a nie pandy. Do mnie. <laughs>
No Pandy, dokładnie. Więc tutaj przez wodę nie będziemy szli, bo to nie ma sensu. O, no jaki sąsiad masz pomysł? Pomysł, no.
No patrzaj to. Technologia level hard.
No.
Myślałem, że bierzesz taki rozpęd, nie? Żeby wbić się w to. <laughs> O, proszę bardzo. Sąsiad, bo ty już O, chłopie. Nie ukisi ci się, zobacz, co się stało.
Tam.
Widły weszły w belkę.
O, człowieku.
Masakra. Nie, to fajny sposób, nie?
Ale jest realnie jest, a to, że farming już nie pozwala, to...
Nie no, tak. Wiadomo, jak najbardziej. A drugi sąsiad co tam robi ciekawego?
Ja nawozy.
Nawozy robisz. A na którym poletku?
63. Jęczmień nawożę.
63, dobrze, rozumiem. A, czyli tutaj, o, pode mną, proszę bardzo.
I to robisz obchód po sąsiadach, tak? Co robią?
Tak. Tylko ja już do sąsiada drugiego nie będę szedł, bo moim zdaniem nie ma sensu tutaj, proszę bardzo. I tak go widzę z głównej ulicy go widzę, więc wiesz.
A.
Akurat.
A ty gdzie? A ty, a, osiema, widziałem cię trochę.
A no to witam serdecznie, witam, witam. O kurka, rurka. Jeszcze bym zachwacił.
Panda mówiłeś, że 8 belek jest, a jest 7 tylko.
Bo pewnie ja ukradłem.
Ja?
<laughs> Nie no, żartuję.
Może jedna zniknęła, ukradli.
No, pewnie tak będzie. Ty, a może te dziadki, które tam się kręciły obok, nie?
Kurde, może ja.
No i panda.
Ty.
Co ty nagadałeś tym dziadkom, co? No, proszę tutaj mówić, proszę bardzo, proszę bardzo. Wszystko twoja wina, panda, ja ci to mówię. <laughs>
<laughs> Ja ci to mówię.
XD.
A mi się wydaje, że to ja mówię, wiesz mu, ale dobra.
Mi się wydaje, że to twoja wina. Że to ty właśnie nagadałeś twojej babcia pierożki chciała z kiszonki zrobić.
Moja wina? Nie. O, nie wiem.
Kiszonką chyba. Ale kapustka, taka
Kiszone
Kurka, rurka.
kiszonka plus kiszonka, nie?
pierogi.
Nie, bo po prostu kapusty nie ukisiła i wiesz, i jeszcze to stwierdziła, że kiszonki doda, to będzie ukiszona kapusta.
Wy mnie nie zagadujcie, bo ja przyjechałem zjazd. No.
<laughs>
Muszę się cofać. Masakra.
No XD.
Ale sąsiady takie są właśnie, nie?
Hachmynty, no.
Tak, więc najgorsze to to.
Jo.
O, proszę bardzo, nasze dzierżawy nowe. Ho, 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 ale dzisiaj będzie. Jakie rozsiewanie na wodzie.
Pierwszy raz chyba na odcinku na nich robisz, nie?
Nie, już robił obornik.
Czy... Nie, co ty gadasz? Na 112 było rozwożone wapno, a żadnego obornika nie było.
A, bo na tamtych, co tam jest pół pszenicy, pół jęczmienia.
Nie, to jest wszędzie pszenica. Nie idę.
A żeś to poprawił?
Nie, tam... Znaczy jest tam jeden przejazd ogólnie, nie? Jeden przejazd. No a tam. Konrad zetnie i wysypie na gołębi.
Mieszanka gorzowska, no i tyle.
<laughs>
O, proszę bardzo, sobie cofamy. O, o. By tak pięknie było. O, sobie cofniemy i polecimy sobie, o tutaj.
O, nie liczy się nic. Nie?
Może być.
Tylko ja i mój ciągnik.
Jakby to jeszcze twój ciągnik był.
No, Władek.
<laughs>
No właśnie, żeby to jeszcze twój ciągnik był.
Kurka, rurka dzisiaj jakoś delikatne ladżyska przychodzą. Nie wiem czemu, no ale no cóż, tak bywa.
Ja może dlatego, że mnie padało, a jak nie pada, to mam gorszego mecika.
No każdego.
Człowieku, ale jestem w szoku, nie? Że u mnie od samego rana do wieczora pada, nie? Może na 10 minut słonko wyszło, nie? I tak, ej, teraz no znowu leje, nie? Ci powiem, że tak napadało, że nawet już woda nie chce wody. Tfu!
Woda nie chce wody, no.
Ziemia nie chce wody.
<laughs>
<laughs> Już ziemia powiedziała dosyć, nie? O, ale sąsiad jest mędą, nie? Panda nieładnie tak robić. Czemu mi, że zatalerzował wapno? Widzę, że tutaj tak delikatne wapno chyba było wjeżdżane, co? Nieładnie. Dać sąsiadowi coś robić. No dobra, jeszcze trzy stówy mnie skasował, nie? Znaczy ja mu im dałem. Nieważne. No cóż, tak bywa. Dobra. Rozsiewamy sobie, proszę bardzo. Tak ładnie, pięknie, kolorowo. No i dzisiaj, no znaczy dzisiaj, no w tym sezonie troszeczkę sezon pszenicy, można się szykuje, bo no troszeczkę tej pszenicy mamy. No kurka, ruka, ci wam powiem szczerze, że tej pszenicy to tu jest hektar, no z hektar 30, coś takiego mam przy samej pszenicy, nie? A wy ile w ogóle macie tego jęczmienia posianego?
No my będziemy mieli, my mamy dwa pola.
O kurwa. No a tak mniej więcej ile to hektarów?
Jezu, już ci mówię tak mniej więcej.
No tak.
No z jakiś hektar 40.
O, to wy macie więcej tak zbóż. Czy zbóż, no. No.
No w sensie ja sprawdzałem, wiesz, jakby kliknąłem na, sprawdzałem teren, a nie samo pole, tak mówię około.
Nie, ty też to robiłem. No to też tak. No, no.
W sensie inaczej, hektar 40 mamy na pewno.
Mhm.
Na 100% mamy.
No to hektar 30, hektar 20, coś takiego. Bo tutaj same dzierżawy to są hektar. No i jeszcze tamte pole około sąsiadów to jest największe tam po środku. No to tam, znaczy największe, no w sumie tam największe to jest tam... No nie, to nie jest w sumie największe, tak sobie myślę. Bo tam większe to jest obok jeszcze w sumie sąsiadów. No nieważne. I no to tam gdzieś będzie tam 20 arów, bo tam sam kawałek tamten chyba ma też z hektar, coś takiego, czy tam, no coś takiego, nie? No więc hektar 20, coś takiego raczej mam posianej w tym sezonie pszenicy. A jest i tak całkiem, całkiem spoko. Ciekawe, ile w ogóle sypnie nam tej pszenicy w ogóle całościowo. No ale miejmy nadzieję, że całkiem sporo i miejmy nadzieję, że całkiem spory zarobek oczywiście będę miał z tego. No ale wiadomo, pożyjemy, zobaczymy. I taka w sumie jest, wiadomo, prawda.
Ale tak, my sobie już kończymy rozsiewać nawóz, więc gitara. Kurka, kurka, znowu bym prawie do tego rowu wleciał, nie? Masakra. Ten rów jest tak mało widoczny, że to szok. Jakoś tak mało wpada w oko ten rów. Chyba jeden sąsiad się coś nie odzywa. Ciekawe, co tam się stało.
Tak, nie, właśnie się też wyciszył.
No. Mam nadzieję, że nie wyłączę serwera. <laughs> Ale miałem nadzieję, że nie.
<laughs> Będzie trzeba robić cięcie.
A nie chce mi się robić cięć. Więc no. Dobra. I gitara. Można jechać na gospodarstwo. I na tym gospodarstwie w sumie tak. Podpinamy od razu, podpinamy w sumie. Zetorek jest podpięty już do siewnika, więc polecimy sobie do tego siać. I będzie elegancko. No jest. O, proszę bardzo, na łączy sobie ten sąsiad stoi. Ciekawe, czy siuntkę wyłączył. No, a potem dziwne, że paliwo schodzi, nie? No, taka prawda. Tak, niki wróciły do żywych, więc praktycznie widzę, ojej, jak sąsiad gdzieś niedaleko robi, bo od razu widzę nick. Ale no, po prostu jakoś tam miałem to wyłączone, ale jakoś zapomniałem, bo tak jak mówiłem, miałem te problemy i niestety nie pamiętam, jak to się wyłączało, więc no, kurka, ruka, i tak będę musiał sobie montować ten odcinek, tak sobie pomyślałem, bo przecież będzie trzeba intro dodać, tak? O. No to widzisz. Dobra, niech se stoi masejek. I tak, tutaj mamy ładnie rozsiane, tu mamy rozsiane nawóz, tutaj na 50, tu na 50, czyli tutaj na wiosnę będzie trzeba rozsiewać. Czy niekoniecznie na wiosnę, wiadomo.
Sąsiady, halo, jesteście?
No jesteśmy, jesteśmy.
O, dobrze, dobrze. Gdzie ty, sąsiad, jesteś?
Tutaj na stówę.
O.
Na gospodarce już. Ale już se jadę na pole znowu.
A na które?
Na 112 znowu. Tam przy tobie będę przejeżdżał. Znaczy przy tobie no. Ale widzę, że wyjeżdżasz z tego. Z łąki to tam przy tobie będę przejeżdżał, więc no. Więc no. Po lewej wolne. I tak, można jechać. Życie jak bajka. Lecimy sobie w klapkach Nike'a.
Jezus.
To tam. I tam.
Witam, witam. Ale mi się podoba, że coś się dzieje na tej wsi, tak to.
O, szkoda, że tylko aż dopiero na koniec sezonu, nie? Znaczy, to jest minus, że niestety te gospodarki są tak troszeczkę oddalone od siebie, no ale w sumie po części, no...
Po części plus, bo jak się kiedyś tam rozbudujemy, czy więcej maszyn, to...
Znaczy, no tak, z tym się zgodzę, ale chodzi mi bardziej o to, że minus jest taki, że są tak daleko,
No ja wiem.
że mało się mijamy na tych odcinkach. Znaczy w ogóle mało się mijamy, tak nawet jak nie na odcinkach.
No bo w sumie, no generalnie to ja tam praktycznie, no mam, no co tam, trzy pola, tak? Ale no praktycznie to tam za waszą gospodarką, nie? To nie przejeżdżam przy waszej gospodarce. Ale no, no, no.
No jako ciebie mam też 3 pola.
No, no ale wiesz, no.
4 z łąką.
No, bo generalnie no to ogólnie zauważyłem, że wasz areał bardziej się kręci przy moim. Więc no. Znaczy przy moim gospodarstwie.
No tak, tak, tak. No to ty tylko uciekłeś tak.
Znaczy uciekłem, no. Tam po prostu nie nakupywałem żadnych pól, tak? Ale na pewno jak już bym miał...
No tak, tak.
Konrad,
Co?
czy ja mam nawozić łąkę nową?
Ale ona jest za stówę.
A dobra, to co ja mam robić?
Nudzić się. Zaraz będziesz belki rozładowywał, młody, nie bój się. Do ciebie robota zawsze się znajdzie.
No. Ale co chciałem powiedzieć, to chciałem powiedzieć, że... Kurka, kurka, coś miałem powiedzieć, no zapomniałem. Jak zwykle, skleroza. Starość nie radość, śmierć nie pociecha, nie? Niestety. Kurka, rurka, co miałem powiedzieć? Dobra, nie masz, może mi się przypomni kiedyś. Pewnie o północy się obudzę, nie? I tak powiem, tak krzyczę, nie? Co chciałem powiedzieć, na 100%. Tak pewnie będzie. Chociaż miejmy nadzieję, że nie. Mam chyba ten... A, dobra, już sobie przypomniałem, bo tak musiałem popatrzeć na gospodarkę tego Konrada. Że koło Konrada na pewno będę chciał jakieś tam pola kupywać, znaczy kupywać, nawet jak nie kupywać, to brać w dzierżawę, chociaż dzierżawy na razie nie będziemy brać. Tak się umówiliśmy, że na razie sobie odpuszczamy temat dzierżawy.
Nie jest limit na razie, no.
Dokładnie, ale w przyszłości na pewno jakbym miał nawet brać dzierżawę albo kupywać.
Znaczy w sumie teoretycznie ja bym mógł wziąć Warszawę, nie?
No zresztą.
Ale to by było nie fair, nie?
No, też tak myślę. Znaczy no, wiesz, no, jakbyś chciał, to ja też bym mógł, tylko byś miał więcej roboty, tak? Dlatego tak po prostu...
No tak, no a to zależy od ciebie. Ty tak ustaliłeś, także wiesz.
No tak.
Ale dobra, kończąc temat dzierżaw i tak dalej, bierzmy się za robotę, nie przerywamy.
Dokładnie. No ale ogólnie to na pewno bym tutaj kupił jakieś pola.
I jedziemy.
Koło Konradka. Koło Konradka, koło sąsiadów, nie?
Młody,
Taki jest bynajmniej plan moim zdaniem.
młody.
No.
Nie patrzę na te bele, tylko ściągaj je.
Już zrobimy screena na Discordzika pięknego.
A po co ci ta siątka?
Zapraszamy.
Nie ściągniesz jej siątką, bo nie położysz tam do góry.
O, dokładnie. Ty, ale kiszonkę to byście mogli na przykład zostawić na dworze. I tak macie z tyłu gospodarstwa. Zresztą ja się nie wtrącę, przepraszam.
To może weź włącz coś takiego jak... No wiesz co.
Jak co?
Poczekaj.
<laughs> Działanie.
Jak realne granie.
Podczep to przyczepę.
Be like.
Lukas ma rację, nie będziemy tego trzymać w stodole.
No. Ale by tam wam się zagotowało, nie?
Będzie więcej miejsca na siano, nie?
No tego siana to i tak mamy tyle, że to... Uhuhu.
Na przyszłym sezonie będziemy mieli więcej, no kurde, ej.
To ci poradzę, że mam tak mało.
No dawaj, gdzie mam tym?
No wywiniesz się, no jedź, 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 jedź. <laughs>
Jeśli mało w sumie osianie, to ciekawe ile mi te moje konie zeżrą tego siana, nie? No bo tam mam chyba dwie beleczki tylko. Ale może starczy to. Ale w sumie też dużo nie żrą, więc...
Na tym skrzyżowaniu sobie postaw przyczepę, tak żebyś sobie mógł ściągać je. A tu będziesz układał stuk.
Ale weź w razie czego jeszcze włącz realne granie.
Be like?
No, poczekaj. Tylko nie nadziewaj ich, nie? Tylko tak ładnie od spodu je łap. Wiesz, o co chodzi?
No.
Współczuję mu układać, nie?
Dobra.
Jak go zatnie, to ino roz.
Widzę, że z tym chłopakiem się dogada. No odstaw tą ścinkę, bo...
Seksualna, niebezpieczna.
To jest twoja babcia, lubi lepiej te pierogi.
<laughs> Dobra, panowie, bo...
W którą stronę ty te belki układasz?
A w której jak?
Tą, wzdłuż stodoły, no przecież ile tu ułożysz tych belek?
A, dobra.
Tylko idź. Tak układaj.
A.
Stożek. Jak pachołek. Ty nim jesteś sobie, wyobraź. Taki przynieś...
Ty jesteś kijem w dupie masz, kurde, kija w dupie masz. Tylko zadanie umiesz dawać, a sam się wozisz tylko po mieście.
Po czym?
Ej panowie, wy to macie tam problemy.
A to mnie teraz pocisnął. A zresztą na jego deczko też. <laughs>
Kur.
U Lukasa na odcinku takie rzeczy? Nieładnie to tak.
Ja nie powiedziałem nic.
Nie, wcale.
<laughs> I ta jedna różowa belka.
No proszę bardzo, jakie krzywe pole są. No, jako ty, bo chyba u mnie ten, na polu bomba chyba buchła, nie?
No, o, bo mnie zaraz coś strzeli.
No to se sam to układaj, kurde. Taki mądry jesteś.
Stożek! Stok na PG, że wiesz, jak wygląda?
Nie, bo nie ma stogu na PGR.
Jest to.
Ale nie ma takiego ułożonego, tylko jest taki
A panowie tak ogólnie, a jak układacie te belki tak na płask czy...
jak stożek. No właśnie jak stożek. I teraz weź się dowiedz, o co chodzi. Jak stożek.
No stożek, no tak jedna na drugiej, tak? Ale ogólnie to tak powinniście tak bardziej chyba tą belkę tak na bok, nie? Nie, że tak była wypluta z prasy, tylko tak wiecie, przewróci się.
Nie, nie, nie. Jest dobrze.
Nie, tak.
Bo lepiej się ten, jak on się nazywa.
Wow, sąsiad, ale ty dobrze siejesz. Ej, ty już masz tu pół pola zasiane. Nie no, dobra.
No, sąsiad, tak by było.
Ale ty tu, sąsiad, masz rów na tym polu.
Młody, idź sobie zobacz, jak wygląda, to żebyś na przyszłość wiedział, bo całe życie będziesz klucze podawał.
A teraz już tam no, świecić latarką to ci na pewno nie będę. Akurat tobie to na pewno nie.
<laughs> Ale cię pocisnął. Haha. No. Ale będę się...
Wow, super, no już to jeszcze domyśliłem. Dobra, i co my mamy robić? Już nie ma roboty.
No nie, czekamy aż ten debil skończy odcinek.
No wiesz. Dobrze, dobrze.
<laughs>
I tak teraz kończę, więc no.
Ale się pocisnął, ha, ha, ha.
Nie bardzo.
No dobra.
No. Ale wam powiem, że w tym miejscu, ale co jak wam, co wam powiem, to wam powiem, ale w tym miejscu to przejeżdżałem, to straszne jest jakiś dołek, takie zagłębienie, nie?
Co ja człowieku już... No tam jest.
Jakby ktoś tam kopał, nie?
Dobra. Ja jadę teraz Władka schowam.
Ja nie powiem, kto skarbu szukał w ziemi, nie? Bo myślałem, że dziadek by tam majątek pochował.
Ja chowam Władka już pod na zimę.
No nie. To i tak nie moja ziemia, tak? To tam w dzierżawie, tak? Pneumatic, kurwa.
Jeszcze babcia żyje na randki, do niej chodzisz, pierogi jesz.
Mhm, no pewnie.
Ja już myślałem, że ty klasą wyjeżdżasz, nie wiem czemu.
Dobra.
Dobra, a tym Masejem do jakiego garażu?
Zostaw go na razie na dworze, no człowieku. Czy to byś wszystko chował?
No bo na zimę trzeba zakonserwować, żeby był zardzewiały.
Sąsiady mają jakieś tam problemy. O, jeszcze opryski będą nas czekać.
Ten 60 z dwoma przyczepami.
Dobra. Może być 60 z dwoma przyczepami. Ja się z wami żegnam. Jeśli wam się oczywiście odcinek spodobał, to strzelcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam również oczywiście do Konradka. No i również na Discordzika. Więc ja się z wami żegnam. Na razie trzymajcie się i cześć!
Na razie.
Cześć, bajo.